Witam serdecznie, Thanatos na Assaulcie. I nie wiem, jak mi pójdzie tutaj. Mam nadzieję, że dobrze. Ten i ten na pewno. I to. I putki. I item mana potrzebuje na pewno manę. Manę i to. No i okej, możemy iść. Tak przygotowany może być. Mamy penetrację chyba? Nie, da, na razie mamy damage. Nie mamy penetracji jeszcze. W następnym ulepszeniu będzie już penetracja jakaś. No i tutaj atak speed się przyda na pewno na nim. No i głównie będziemy obijać ich na początek. No Thanatosem. No ładnie. Trafiłem. Mam nadzieję, że nikt nie będzie A F K, bo chciałem tego nagle cały ten mecz. No i nie będą no głupio robić moi. No Nate jest. No to nieciekawie się zapowiada. No ładnie. Obijajmy ich. Potem wykończymy. Oczywiście nie będę wchodził pod wieżę, bo to ja się na razie z celem.
Good luck.
No. Niech nasi obijają ich. Obijajcie, obijajcie. Powolutku ich ubijemy. Niestety Ymira mają. Dość ciężko będzie. Mamy dość team na damage skierowany. Ja mógłbym tam wbijać już, ale nie chcę, jeszcze nie pora. Jest, ładnie, Apollo oberwał. No co ty robisz? Co on robił? No niestety Guan jest healerem ich, więc... No to nieciekawie się. O, mają Ra. No fajnie, jeszcze Ra im brakowało Ra. O, jak tu dorwać któregoś z nich? Już mają pełne H P. My na razie bez deadów jest. No ładnie. Teraz kurczę, ulti wejść tam do nich? Jeszcze nie, nie. Guan się szybko wyleczy. O, jest. Jeden dead.
Jeden dead.
You cannot escape death.
Kurczę. Uciekamy. Kurczę, o co się ode mnie. Nie lubię tego Apollo, naprawdę. O!
Bare your souls to me.
No niestety, głupotę zrobiłem. Moi nie poszli za mną. No ładnie, przynajmniej zabiła go. A ja trochę popełniłem błąd tragiczny, mogłem nie wchodzić jeszcze. Ale dobra, penetracja jest. Więc możemy już zacząć bardziej, no, jakby i zadawać większe obrażenia. No niestety Thanatos nie jest do tej mapy stworzony, on jest bardziej do Conquestu trzy na trzy. No na arenie to zależy od teamu, jaki się ma. Jeśli się biją dobrze, to wtedy on wykańcza już wszystko, jak leci. Tylko pętę może mieć.
Get out of this.
No i co? Na razie ja nie mam jak tutaj nawet no, zamroził. O, nie ziemię obił. No ładnie, ale i tak żyje. No ja nie podejdę tam. Nie ma głupich. Oni mają niestety to w sobie.
Waits you.
Ja muszę ich obić, aby ich wykańczyć. Nie mam jeszcze itemów dobrych na to, aby naprawdę. Ale
You cannot escape death.
dobra, spudłowałem. Mógłbym tam wbić się, dwóch, jest jeden kill. Ale już nie ma. Teraz będzie wyhealił się. Wyhealował się, dobra. Ale tak, tylko trafić na tych najsłabsze ogniwa. Dorwać Apollo, Nate, Ra. To są moje cele.
Your middle tower is under attack.
Oni są dla mnie najważniejsi. Niestety to jest team przeciwko teamowi healerów. Więc oni mogą równie dobrze nam Co? No, trafiłem kogoś tam. Nie, nie mam na razie okazji. Nie mam okazji dobrej, aby wbić się tam do niego. Potrzebuję jej. Jedna okazja tylko. Jedna okazja wystarczy mi, abym zrobił praktycznie tutaj sieczkę. No, i co do Thanatosa, ostatnio coraz lepsze mecze mam nim. Co prawie go trafiłem, ale wychyliłem się, zdążyłem się wyhealować całkowicie. O, Apollo leci. Jest. Jest, ale nie chcę... Kurczę. No. No, kurczę, spuszowaliśmy ich. No, ładnie jest. Ładnie. No, teraz o to chodziło. Mam cię. No, ale cały team ich pokonany. No, mogłem zabić tego Guana pierwszej kolejności, ale nie miałem ochoty naprawdę z nim ryzykować. Z dwóch killów, wolę jeden zebrać na pewno niż... Wolałem zniszczyć tylko jednego Ymira, bo on już nie zasługiwał na aby żyć. No. I teraz oni będą dość jeszcze bardziej bezpiecznie grać. O nie, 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 nie. No, ja ucieknę, zdążę. Ucieknę, ucieknę. No, uciekłem. Dobra, wycofajmy się. Może. E, mamy manę. Jeszcze dozbierajmy chociaż ze trzy cztery tysiące. Artemis, uciekaj. Ratuj się.
No. Ja tu muszę naprawdę... O, i dzięki.
A beautiful dance.
Bardzo fajnie, dzięki za chwilę. No. No, healuje się. I każdy pokonany przeciwnik, no, creep, daje Thanatosowi H P. Więc to jest bardzo fajne właśnie w nim. Najfajniejsze chyba. Na razie nie mam okazji, aby tak ładnie, ładnie z inicjację zacząć. I teraz ja. Moja kolej. No ale zlamiłem. Myślałem, że kogoś zabiję, chociaż jednego. Ale dobra. Co to ja miałem wziąć? Ten item. Ten. Ulepszmy na full już to. Będziemy healować i dawać manę naszym sojusznikom. Może nie w dużych ilościach, ale te trzysta, trzysta many czy czterysta to zawsze coś. Uuu, teraz dostaliśmy nieźle. Wybili wszystkich. Ja muszę szukać naprawdę killi, ale Apollo ich jest naprawdę bardzo ciężki według mnie. A my niestety mamy taki, no oni mają healerów dwóch, no to jest dla nas bardzo ciężko. Będzie. Nie da się ich obić, a potem wpadać i wykańczać. Tylko trzeba obić szybko, wpaść, wymordować, a nie sobie taki z nimi się bawić. Że... O, Tanej, co ty kombinujesz? Dobra, poczekajmy na cały team. No. Kurczę. Dobre uniki robią. Apollo zginął? Nie, nie dał się zabić wieży. No, dobra. Jeszcze nie mam itemów tych, których chciałbym. Chciałbym mieć na przykład już penetrację, criticale plus jeszcze lepszy lifesteal. Ładnie. Ja muszę tylko was obijać, a potem dobić.
Niestety. Jest, mam kolejnego. Kolejny. Jest! No. Załatwiłem dwóch chociaż. Fajnie to wyszło. No. Genji fajnie zagrała. A praktycznie no co straciliśmy H P. No dobra, teraz Feniks. I może jakbym chciał, może tam. Ja bym chciał zginąć. Kurczę! Miałem nadzieję zginąć, ale lipa wyszła.
You cannot escape death.
No kurczę. Dobra. Wycofujemy się. Ja sobie tutaj spokojnie poczekam na ulti.
Retreat!
No.
Retreat!
Oczywiście. Obijajmy ich w międzyczasie. O nie, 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 nie. Oni próbują zabić nas. No, zobaczmy. O nie, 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 nie. Ja niestety nie będę tam wbijał się na pewno sam, nie. Przydałby się naprawdę tank jakiś. Tak to. Mógłbym wziąć zbudować już ten pod tanka, ale...
Get out of this.
O nie, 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 nie. Kurczę. Już wiem, co on planuje. No. I mnie trochę błąd, bo poleciał za daleko. Ja już miałem naprawdę ładnie. O. Ta poleciała w górę. Dobra. Ja już mogę lecieć. No. Wpadłem tam ładnie. No, już mi nie uciekł. No i fajnie. No i teraz został nam... O, króliczek! Jaki ładny.
No dobra, już. Ymir. O, operator mnie zabił. Dobra, oni mieli coś na zabijanie. Na obijanie go. Bardzo się cieszę, że pomogłem. Ten i tam. I pancerz, aby już praktycznie wbijać się w nich. No i co? O kurczę, Artemis została sama. No, Apollo jest bardzo dobrze gra. No, lifesteala ma chyba? Tak, to jest lifesteal. Bardzo ładnie. A teleport taki się przyda. Teraz oni nas puszują. Co oni tak wolno? Coś, coś powolutku puszują. A tam został tylko Apollo? Dobra, Feniksa mają z powrotem. To wiem, zauważyłem to na po mapce. No ale dobra. Za niedługo Conquesta zobaczycie razem, ja będę grał Thanatosem właśnie. Znaczy ostatnio miałem okazję, non stop ktoś chce grać Thanatosem, a potem opuszcza grę. Zostawiają nas samych i tyle. Ja bym chciał tam się iść, ale niech obiją. Obijajcie, obijajcie, chłopaki, obijajcie. Ja sobie później wejdę. Podobijamy. Uuu, ra... O nie! No ja... No nie patrzy nam walkę. Artemis, do tyłu, do tyłu. Bronimy wieży. No defujemy. Ja defuję.
Hell awaits you.
Dobra. No, o kurczę, ale ostrzeliwują mnie. Fajnie. Ja tu mam lifesteala jakiego takiego. Ej, ale nie podchodź tam. Nie walcz. Artemis za blisko. I mnie podejdzie i...
I mi podejdzie i cię zamrozi i koniec. I pozamiatam. No i nie ma. Mają miniony? Jest, dobra. Dzięki. Nie. Jeszcze ulti nie, pora na ulti. Kurczę, przydałoby się bić w tych, ale niech pobici będą bardziej. Gdzie jest Ra?
A beautiful dance.
Dobra. O! Ej, ale...
An ally has been slain.
Niestety... Wow! Dobra, depuj, defowaliśmy długo. Dobra, ale mam już... Kurczę, który tutaj item wybrać teraz? O, Windows się odzywa. To chodzi o... że LOL skraszował mi się znów. Niestety, czasami mi się tak zdarza. Ale aż trzydzieści pięć sekund! No na litość boską! Przez tego króliczka zrobię sobie obiad. A taki ładny jest. No naprawdę. Zrobię króliczkowi jesień średniowiecza. No błagam, szybciej. Ale nie multi. Szkoda. Ale... Dobra, już jestem. Już pędzę. Ratować królika. Nie pozwolę zabić królika. No. Odczepić, uciekać. Kurczę, ale opancerzony facet, jak nie wiem. Dobra, masz, mamy. No i co? Będziecie króliczka atakować? Ja wam dam. Rozniosę to całe waszym grajdołek. E, nie, ja jeszcze nie. I lecimy. Egzekucja. No! No, że bez jaj. No ty gno... Kurczę, co za wredne to to. Apollo jest naprawdę wredny. Dzięki. Dzięki Cenzi. Uratowałeś mnie. No i dobra, kończymy to, bo już trochę to za długo trwa. Ej, poczekajcie, ja chcę heala. Eee, i tak szybko wybijają wszystko.
No ale mają całego Feniksa. Ale wow. Ale Artemis ma damage'a.
Destroyed a middle enemy Phoenix.
Kurczę, o co się robi? No i padł. Wygraliśmy. Uratowaliśmy królika. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.